Czy ty uważasz, że ta teoria PiS sfałszował wybory, ona równie mocno zmieni, przeora tę stronę liberalną, jak teoria o zamachu smoleńskim przeorała stronę konserwatywną, czy nie?
Nie sądzę, nie sądzę, tak?
Nie, dlaczego?
To znaczy myślę, że to jest raczej jednak krótkotrwałe i że się będzie szybciej wygasało, ale no też takiej stuprocentowej pewności myślę nie mamy. Natomiast też myślę, że tutaj przeciwko jednej rzeczy bym zaoponował, bo no, zwracasz uwagę na te media społecznościowe, ale no, wydaje mi się, że to jest jednak trochę temat o takiej szerszej kondycji mediów w ogóle, tak?
Mhm. Mm.
Dlatego, że jednak no, te media głównego nurtu część tych tez powielają i to powielają w taki sposób dosyć bezkrytyczny, tak? I
Ale to ja ci wyjaśnię, jaki jest mechanizm, bo to się klika. Jeżeli masz grupę odbiorców, którzy są strasznie nagrzani antypisowsko albo propisowsko, to wszystko jedno, to jak im dajesz taką strawę, to to, co mówiłeś, że im pasuje to w głowie, jako autor artykułu ja wiem, jaki to jest narkotyk. Klikną i będą pisać, że jestem po prostu mistrzem świata, że po prostu 10 premii mi przyznać, prawdę ujawniasz i tak dalej.